Wielu spraw brakuje w naszej dzielnicy. Jedną z nich był właśnie plac zabaw. Cieszę się, że dzisiaj go otwieramy. Dzięki pomocy Straży Pożarnej naszej tutaj ochotniczej mamy pożyczony kawałek terenu miastu oraz pomoc w budowie placu i mieszkańcy będą mogli z tego obiektu, tych obiektów korzystać. Jest tutaj kilka urządzeń do zabawy. Jest to takie miejsce średniej wielkości, jeśli chodzi o plac zabaw. Natomiast na pewno jest to miejsce, gdzie się jednak z dziećmi można spotkać, gdzie te dzieci będą miały zajęcie i mogły miło spędzać czas.
To są bardzo potrzebne inwestycje, tym bardziej, że w dzielnicy Sucha Wieś jeszcze takiego placu zabaw nie było. Ten taki plac zabaw właśnie dla dzieci będzie, myślę, integrował lokalną społeczność, bo z jednej strony dzieci będą miały zabawę, ale też będzie miejsce do spotkania osób starszych. No, w przyszłości myślimy o tym, żeby starą szkołę, która tutaj w tej dzielnicy jest, aby teren ten oczyścić, bo chcemy wyprowadzić te osoby, które są, bo budynek wymaga niestety rozbiórki i tam urządzić takie lokalne centrum rekreacyjne. Na razie póki co ten plac zabaw chcemy, aby służył mieszkańcom dzielnicy wsi, ale też tych osób, które korzystają z rekreacji w lasach na południe od Suchej Wsi.
Straż bardzo pomogła i działa wspaniale dla naszej dzielnicy, natomiast rzeczywiście wczoraj było spotkanie już takie potwierdzające, gdzie straż odmówiła udziału w otwarciu tego placu, mimo tego, że pomagała, dlatego że ma pretensje do Urzędu Miasta o to, że bardzo długo są załatwiane formalności związane z zakupem samochodu dla jednostki, samochodu bojowego, na który bardzo czekają.
Chciałem powiedzieć, że tu akurat może nie mają racji, dlatego że sprawy związane z samochodem Straży Pożarnej wynikają z tego, że ten samochód miasto zakupuje od Urzędu Miejskiego w Kamieńsku. I w związku z tym, że dopiero wczoraj burmistrz Kamieńska podpisał dokumenty, więc to nie te sprawy nie leżą po stronie Urzędu Miasta związane z zakupem tego samochodu.